No nie, ja się, no ja się sam rozbijam, widzowie. Ja się sam roz... O, i policja jeszcze we mnie. No tak się policjo nie robi, droga. Dzień dobry, witam wszystkich bardzo, bardzo serdecznie. Z tej strony Hogaty, a to jest kolejny odcinek z BeamNG Drive na kanale. Dzisiaj w pościgach policyjnych. Ten oto miejski, stuningowany samochód, jakiś taki mm, pick-upik, będzie po prostu musiał uciec przed niemiecką myślą technologiczną policjantem, który stwierdził, że panie, pan nie masz homologacji na pewno na ten samochód i trzeba będzie pana złapać. Także miejmy nadzieję, że albo chłop ucieknie, albo zostanie szybko złapany przez niemieckiego policjanta aka Polizei. No, oczywiście, czy policaj nawet. Także jeżeli odcinek wam się spodoba, zostawcie łapę w górę, dajcie znać w komentarzach pod filmem. Jeżeli jeszcze tego nie robicie, to zostawcie suba. Dziękuję bardzo za wszelkie tutaj subskrypcje czy komentarze. Wpadnijcie też na Instagrama, fanpage'a, Discorda. Wszystkie linki macie w opisie pod filmem. Niech ucieka gość, ja będę pierwszy go gonił. Zobaczymy, czy w ogóle to się do czegokolwiek nadaje. Halo, opie, zatrzymaj się. Ty, gość, co po parkingu uciekł w ogóle? Co jest? Chłopie, zatrzymaj się! Musimy sprawdzić twój samochód! O kurcze, pieczone. Dobra, bo na razie się zakałopućkałem trochę tym samochodem policyjnym. Dobra, gdzie jest? Gdzie on jest? Niech mnie słyszy jak coś. Niech wie, że go gonię. Gdzie on ucieka? Widzowie, nie mam pojęcia, gdzie chłop ucieka. Proszę się zatrzymać, kryminalisto! O kurcze. Ła, ale mnie odbiło. Dobra, jadę, jadę, jadę. Dobra, niech nie słyszy, niech nie słyszy. Tylko zostawiamy widoczność zwiększoną. Oby pojechał na wprost. Obyśmy go jeszcze mogli dorwać gdzieś na tej wyspie. Ja pierdzielę, no porobił mnie jakiś miejski tuning gościa, no. W tym radiowo... O, żeż ty! Ała, ała, ała! Jednostka policyjna, jednostka policyjna trzy siedem osiem osiem rozwalona. Powtarzam, wyślijcie jednostkę dwa jeden trzy osiem, dwa jeden trzy osiem. Dobra, yy, jeden zero dla niego. Teraz mu nie odpuścimy. Teraz lecimy. No gościu, ty se tam uciekasz i co? Proszę zaniechać próby ucieczki. Za próbę ucieczki będzie pan odpowiedzialny i odpowie pan przed sądem wojskowym. Proszę mieć to na baczności. Proszę się zatrzymać. O ty gnoju, ty. Zatrzym się, gburze z miasta, no. Co jest, chłopie?
Ale on nadupia, patrzcie, jak on szybko leci. On ma zdecydowanie nielegalnie przerobioną tę furkę. Na pewno by nie przeszło testów. Przeglądu bym nie podbił. Pewnie dał tam dwie stówki i przegląd podbity, nie? Dla pana mechanika. No co jest? Oho, oho, rozbił się. O kurczę, ja też się rozbiję. Nie, nie, nie. Ajajajajaj, ja się tak lekko rozbiłem, ale mamy go. Mamy, wysiadam szybko. Bang, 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 bang. Za próbę ucieczki zostaje pan rozstrzelany tu i teraz. Bang, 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 bang. Dobra, jeden, jeden. jeden, jeden mamy, jak coś, żeby nie było. Dobra. Let's go za nim. Dobra, od razu go kasujemy. Patrzcie na to. Wysiadam. Pu, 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 pu. O kurczę, co najwyżej po oponach, co najwyżej po oponach. Nie zdążyłem, nie zdążyłem wysiąść i go palnąć. Jedziemy dalej. Dobra, on kółko zawrócił. Zrobił. Okej. Tu w lewo. Let's go. Gościu, zatrzymaj się! Żartowałem z tym strzelaniem ci po oponach. No ale możliwe, żeby po oponie jakiś wyrwał, nie? Ewentualnie nie, no uznajmy, że nie trafiłem, ewentualnie nie zdążyłem strzelić. Oddać strzału do niego. O, cieciul. Dobra, po wyścigu, po wyścigu. No, koło już nie te. Dobra, dwa jeden dla niego. Let's go. One more time. Okej, no i co zrobi? Co zrobisz, gościu? Dobra. Typie, typie. Typiarzu. Dobra, stój, bo będę strzelał! Stój, bo będę strzelał! Łapy, łapy, łapy! Pu, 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 pu. Podszedłem i go trafiłem jak coś, żeby nie było. Gościu, trafiłem cię. Typ, typie. Typie. O ty, ale za potrącenie policjanta? Nie, no ja bym go rozwalił tutaj, proszę państwa. To, to nawet się nie ma... Nie, nie ma co się zastanawiać. To było dwa dwa już z rozwaleniem gościa. Także lecimy go zatrzymać teraz lirycznie, ale samochodem. Nie będę strzelał od razu do, do ludzi tutaj. Dobra. Spróbujmy metody naukowej. Okej, ale bym go już odstrzelił. Ale bym go już odstrzelił, ale powiedziałem, że nie będę korzystał w tym ranie teraz y, broni służbowej, więc nie skorzystam. Spróbujemy go zatrzymać normalnie. Jest dwa dwa, dwa do dwóch. Dobra, most. Niefajny, niefajny, oj, niefajny. Okej, cały czas do przodu. No miejmy nadzieję, że będzie uciekał cały czas do przodu. On się znowu powinien wywalić. To by było najlepiej w ogóle dla nas. Gdyby się znowu wywalił, można byłoby go odstrzelić i nie byłoby problemów żadnych. Już by nie sprawiał problemów ten gagatek, ten huncwot. Dobra, pytanie brzmi, czy on tędy jechał. On ma naprawdę potężny, przerobiony samochód. Nie wiem, czy nie ma mocniejszego pojazdu ode mnie w tym momencie.
Dobra, utrzym... O, cieciul! Dobra. On też gdzieś nie wyrobił. Słyszałem go po lewej stronie, mam wrażenie. Mam wrażenie, że on też gdzieś nie wyrobił. Też gdzieś się rozwalił. Tylko nie wiem gdzie. To jest najgorsze, nie wiem gdzie on już jest. Nawet nie mogę sygnalizacji odpalić aktualnie. Dobra, gdzie on jest? O kurczę, nie rozwalił się. Zgubiliśmy go, widzowie. Ty, a jak se włączę M K, zobaczę gdzie on jest na mapie. Yy, gdzie? A jak odpalę na nim M K? Ej, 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 on jest po prostu przede mną dużo. Dużo, że dużo. Próbujmy. Dźwięk jeszcze mam. Co prawda nie mam e, sygnalizacji świetlnej, ale no nie zawsze jest potrzebne. Nie, no, no nie, nie dogonię go, nie dogonię. Jakbym chciał go, nie, gościa nie dogonię w tym momencie już. O kurczę, co najwyżej. Ała! Ała! Wezwijcie nowe, wezwijcie pogotowie. Co się tu dzieje? Dobra. Czt- Ej, cztery do dwóch. Ja pierdykam. Ale to tylko dlatego, że bez tego. Nie, trzy do dwóch to było, bo to była runda bez pistoletów, nie? Dobra, bęk. Gościu. Dobra, mamy go. Dobra, odstrzelę cię, gościu. Wysiądź z samochodu, wysiądź, wysiądź. Pu, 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 pu. To jest tak, pyk, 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 pyk. Nic mu nie robię wcale teraz, jak wysiadłem z samochodu. Pu, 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 pu. Nie no, gość jest i tak zatrzymany, patrzcie, nie, nie musiałbym strzelać i on jest rozwalony, fest. Totalnie jest rozwalony. Dobra, gościu, tak o jesteś, o, rozwalony totalnie. Już to powiedziałem. Panie, panie! Trzeci punkt dla mnie poproszę. Z trzy trzy w punktach, żeby nie było teraz. Że, żeby nie było niedomówienia jakichś. Ja go tak dla beczki tu puściłem teraz. Także trzy trzy i lecimy. No kurcze, pieczone. Dobra, typie, typie. Ale to wolno cofie. Co to jest w ogóle za samochód, którym ja jeżdżę teraz? Dobra, ucieka, ucieka. Będzie chciał do lewej. Twoje niedoczekanie, gagatku. Ty koło stracił chyba. Dobrze, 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 to jest dla mnie runda. Ta, chłop się pozbierać nie może. Bez koła.
To ja go tu trzymam, powiem tak, gościu. O, zdążyłem wejść do niego do samochodu, jak coś. Nie, no mamy go, cztery trzy dla mnie, koło mu odpadło. Także tu, tu już nie ma, nie ma co mówić nawet, że, że punkt gdzieś indziej. Dobra, niech ucieka chwilę. Ja bym go na tej długiej prostej chciał złapać, powiem wam. Byłoby całkiem nieźle. Dobra, zatrzymaj się, przestępco. Kurczę, że, że też oni tak skręcają dobrze, no. Że też oni wiedzą, gdzie chcą uciec, no. Co jest nie tak, dobra. No i gdzie ja mam go szukać? Jak ja nawet nie wiem, gdzie go znaleźć teraz. Tego typiarza. Czy na wprost mam jechać, czy w lewo skręcić bardziej? No, no ni hu hu, nie wiem, no kompletnie nie mam pojęcia. Jadę, jadę na przypał, tak zwany. No chyba, że mu coś rozwalę w samochodzie, zatrzymam go na dłużej. To, to wtedy jest dopiero szansa, żeby go gdzieś znaleźć. Ewentualnie musiałby jechać przede mną, no i po prostu, wiecie, po prostu musiałby się gdzieś tu rozwalić, a ja bym wtedy go złapał, ale on zapewne, szansa na jego rozwalenie się jest naprawdę niska. Dobra, wyłączę mu silnik na chwilę. Gdzie on jest w ogóle? On wyjeżdża na powrót? Gdzie ja jestem? O kurcze. Pieczone. O kurcze, to tu naprawdę sporo do niego brakuje, bo on pojechał... No nawet nie wiem, czy on już zdążył zrobić kółko, po prostu, wiecie. On już jest tam na drodze po lewej stronie. No, może go dogonię. Odstrzeliłem mu silnik chyba. Możliwe, że mu się samochód zepsuł. To, to może, może teraz. Może to jest ta szansa, widzowie. Że uda się go złapać, jak silnik mu wyłączyłem. O kurde, ale ja się wpakowałem jeszcze. Dobra. No nie, no może i by to coś dało, ale ja się rozwaliłem teraz kompletnie już, nie? Co z tego, że mu na chwilę wyłączyłem silnik, jak ja już go nie złapię. Znowu. On dosłownie chwilę temu tu był. No nie, nie, dobra. Zmieniamy, teraz ja uciekam, proszę bardzo. Pyk, wracamy tutaj. Ja się ustawię trochę bliżej. Zinsertuję. A I. Goń mnie. Let's go, uciekamy.
Dobra, panie A I. O kurde, ale ten Street Tuned. Ale go nosi po prostu, powiem wam. To jest to, bot uciekał nim, jakby go w ogóle nie nosiło tego samochodu, nie? Ale go nosi, ja, ja wam od razu mówię. Ten samochód mega nosi. Już mnie zatrzymał na drzewie. Co prawda on też ma problem i teraz pu, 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 pu. Jako kryminalista mógłbym coś tam próbować, nie? Odstrzelić tego policjanta. Pu, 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 pu. No ale to, to nic by mi nie dało, kompletnie. Dobra, let's go. Ale on rwie tutaj mocno. On prosto nie może jeździć kompletnie, nie? I to jest to, bot potrafi tym jeździć. Ja nie mam opcji tym jeździć. O kurczę, widzę już przeciwnika w szybie tylnej. Odbija mi się. Dobra, złapałem go na bagażnik, tak zwany. Trik na bagażnik. Okej. Mam wrażenie, że on by się bardziej rozwalił i szybciej niż ja. No ale to możemy sobie dać co najwyżej po jednym punkcie. Także jest dwa do jednego dla niego na ten moment. Jak on się ślizga, ten samochód. Przeokrutnie. No ale jest szybki. Przy okazji. Ja się nie dziwię, że on mnie gubił z taką łatwością, nie? Że sobie po prostu przywalił i uciekał od razu. To jest nic dziwnego w takich warunkach. Okej, goni mnie. Dobra, ho, typie. Ej, dalej mnie goni. Fajansiarz. No nie. Co to za... To nie jest odcinek z trików bokiem. Dobra, ale ja przetrwałem. On się rozwalił mocno. Dobra. Tu, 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 tu. Odwalony gość. Nie, no ja myślę, że tak. Ja mogę na spokojnie dalej jechać, nie? Teraz się sobie wjechałem w ten e, zderzak, ale ja mogę jechać, a on nie. Dobra, wy, wyrwijcie ten zderzak. Zawalony. Dobra, nie ma zderzaka i mogę jechać. Także jest punkt dla mnie. Na spokojnie. Proszę was bardzo. Punkcik dla mnie, ja sobie tu uciekam na dróżkę leśną. Mamy dwa dwa w takim razie, okej. Gość się rozbił na szczęście. Na moje szczęście chłop się rozbił. Dobra, pyk. Pyk, dwa dwa. Teraz w prawo. O kurcze, ale on w drifciochy wchodzi. Oj, nie, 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 nie. To, to nie było w planie. To nie było w pla... O, ła! Uderzył mi centralnie w bok.
Dobra, może go zatrzymam jakimś cudem. Kurde, teraz na drzewo mnie wbił. Ale ja się nie poddaję, ja się nie zatrzymuję. Słowo zatrzymaj się nie istnieje w moim słowniku w ogóle. Jedziemy dalej. Zaraz będzie stuwa na godzinę. Ja wam mówię, o, jest stówka już. Goni mnie czy nie? No tak chyba średnio mnie goni. Dobra, no ja mogę uciekać, on... O dobra, goni mnie. Już miałem mówić, że on nie może mnie gonić po prostu, ale jak widać może. I to robi. No to jest bot, on w takich momentach zyskuje dużo. O ty gościu. O ty forfiter, kurde. Dobra, ale możliwe, że właśnie się wbił. O, tylko że ja się zahamowałem na jego też części. Dobra, to nie jest część niezbędna mi do jazdy. Więc ja dalej mogę jechać i mu uciekać. Tymczasem on ma problem, bo on się wgniótł w drzewo. No, także to chyba mój punkcik, nie? Widzowie, tak mi się wydaje, że to punkt dla mnie. Ale się źle tym jeździ. To jest okropne po prostu do jazdy. Takiej zwykłej. No, dobra, jest punkcik dla... O kurczę, dla mnie. Dobra, w lewo, lekko. Lekko miało być. Okej. No nie, ja się, no ja się sam rozbijam, widzowie. Ja się sam roz... O, i policja jeszcze we mnie. No tak się policja nie robi, droga. Tak się nie robi, moi drodzy. Jako policjanci, nie róbcie tak, nie wjeżdżajcie w ten sposób. Dobra, trzy trzy. Trzeba się skupić teraz. Trzeba się skupić. Tu, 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 tu. Dobra, uciekamy. trzydzieści na godzinę tam było chyba ograniczenie. Policjant ewidentnie szybciej ode mnie jedzie. Chociaż... Chociaż jak ja bym chciał, to patrzcie. Na proste jestem w stanie się rozpędzić to srogo. Ty, ale naprawdę srogo, przecież tu prawie dwie stówy były. sto dziewięćdziesiąt jakoś, na sto procent było sto dziewięćdziesiąt. Dobra. No, ten policjant, jeżeli uda mi się utrzymać jakby trasę, co nie jest wcale łatwe tym pojazdem, bo on się driftuje cały czas, to... O kurde. Dobra, powiedzcie, że go rozwalę w ten sposób. Dobra, palnięty.
Ja sobie koło... Na czym ja to koło zniszczyłem w ogóle? Nie mam pojęcia, powiem wam. No jeden jeden tu będzie, ewidentnie, no. Mogę co najwyżej wyjść z samochodu i go jeszcze rozwalić, ale on też. Nie ma koła, w sensie koło wgniecione, tu wszystko rozwalone. Ja może bez tego jednego koła nawet bym jechał, bo widzicie, ten samochód nie ma prawie żadnych zniszczeń, oprócz teraz oczywiście też jak walnąłem, oprócz y, odpadniętego jednego koła. To jedno koło mógłbym nawet, wiecie, tutaj wziąć, to otworzyć i, i ten, i być zadowolonym. Tutaj, o, patrzcie, mamy klapkę. Ja se kółko wyjmuję i, i zakładam nowe na przykład i klapka out, klapka in. No, także tu, tu byśmy mieli chyba gościa załatwionego. Ewidentnie też jeden jeden, ale nie, powiem wam, tutaj trzeba do, docenić na pewno bota, że botom jest dużo łatwiej jeździć normalnie samochodami, które nawet są takie jak ten, czyli takie mocne do, do driftów. Bot tego nie odczuwa, bot robi trzydzieści przycisków naraz, trzydzieści milionów operacji naraz, także... Dobra. Gościu, specjalnie do lasu z tą wjechałem, żeby się rozstrzelać. Pu, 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 pu. O ty. Ciulu fest. Pu, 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 pu. No i rozwalony, proszę państwa. W tym odcinku to było na tyle. Dziękuję bardzo za oglądanie. Trzymajcie się, do zobaczenia. Elo i cześć.